Na początek chciałem przeprosić za słabe wykonanie dzisiejszego odcinka. No ale ten tutaj bardzo bystry pan na kamerze zapomniał o istnieniu czegoś takiego jak selfie stick. No i trzymał całą kamerę w łapie. Zdałem sobie z tego sprawę od razu po nagraniu tego odcinka. A z powodu takiego, że pójście drugi raz i nagranie tego samego by było trochę dziwne, to taką mówię to na też sam początek. Tak, to jest moja mina właśnie teraz. Vehicle check. Siema widzowie. Dzisiaj na dworze. Jesteśmy na boisku wiejskim. A ze mną moje sanie. Witajcie w nowym vlogu. Dlaczego taki pomysł? Nie mam co nagrać. A skoro dzisiaj, jak widzicie, pada śnieg, jest ośnieżono, zaraz sobie pójdziemy w tamtą stronę. Ja ubrałem spodnie zimowe oraz dwie koszulki, więc jest mi bardzo ciepło. Boję się, że możemy spotkać jakichś tu endurowców, ponieważ przed chwilą przejechali z dwóch. Nawet chyba słyszę. Jak widzicie, pogoda sprzyja. Naprawdę miło. No cóż. Ua. Teraz wieje mocny wiatr. Nie wiem, czy to widzicie. Może na kamerze to nie będzie widoczne, ale teraz mocny wiaterek wieje. Moje sanie, jakbym je opisał. No, sanki jak sanki. Dzisiaj rano je odmrażałem, bo były całe w lodzie. Ogólnie miałem kierownicę, tylko tutaj trochę tak nie steruję. Dwie szyny, siedzisko, siadam i jadę. Można tu też pomieścić dwie osoby, takie trochę mniejsze ode mnie, ale mój ciężar raczej wytrzymają. No co będziemy tu kombinować? Lecimy chyba. Zanim tu zamarznę na śmierć.
Ten odcinek traktujcie taki czysto pogadankowy. Hop i hop. Nie będzie co zwlekać. Idziemy na górki przy lasku. Tam będziemy trochę zjeżdżać. Teraz musimy wyjść z boiska. Nie wiem, czy to w filmie słychać, ale słyszę, jak tam gdzieś jeżdżą. Niemiło byłoby ich spotkać, kiedy nagrałem odcinek. Ech. O czym chciałbym dziś pogadać? O tym, co mam dla was na 2005 rok. Czego będzie więcej, czego będzie mniej. Powiemy sobie o moim nowym kanale, który już będzie lada chwila. To będzie mój główny kanał. No i idziemy. Tak wygląda ścieżka. Oni raczej, widząc po oponach, pojechali w prawą stronę. Nie, lewą znaczy się. My właśnie idziemy na lewą górkę. Bo na prawą nie ma w ogóle śniegu, z tego co widzę. No więc, nowy kanał. Ten, jak wiecie, nazywa się Cyliusz Plus. Ale wiatr daje. No i zapytacie się, skąd ten plusik. Bo to od samego początku jest kanał poboczny. Nie jest to kanał główny, kanał poboczny, ale gdzie główny w takim razie? Tu też w sumie nie ma śniegu. Jak tu idę, sama brązowa ścieżka. Pójdziemy sobie za górkę, może tam będzie. Bo od samego początku jest ten kanał poboczny. Co się stało z głównym? Główny, nie mam już do niego Praw. Nie mam praw, ponieważ główny posiadałem, mając jedynie 11 lat, które miałem gdzieś w 2021 roku. Teraz już mam lat 14. No i co by tu się wybawić? Po prostu zbanowane konto. Kilka filmów jeszcze leci, wisi na YouTubie. A tamtego kanału już nie odzyskam. Dlatego zamierzam stworzyć nowy główny kanał, który nazywa się o chwila Cyliusz. Już 6 minut, a jeszcze ani razu nie zjechaliśmy. Nice, Cyliusz. Widzimy się, jak będę gdzieś na tamtej górce. No i tam dopowiem resztę. Okej, jestem już na górce. Wiatr daje w cholerę. Boję się, że zaraz ktoś tu przyjdzie. Choć tu prawie nikogo nigdy nie ma. Raczej się wyjebie. Wracając do kanału, tworzę kanał z grami. Pierwszą grą, jaką tam nagram, będzie Terraria. Więc już niedługo będzie link pod filmami. Doszukujcie się, nawet w pewnie rzucę posta. Dobra, nie wiem, jak ja to nagram. No lecimy. O kurde. A. Śniegu nie ma. Po błocie jadę. Tu jest dopiero śnieg. Kurde. Ajajajajaj. Dobra. Teraz misja nie wywalić się. Zahamowałem, bo pełny, kurde, gałęzie mi tu przeszkadzają. Kurde, gałęzie. Ale jedziemy. Próbuję się sterować, by się nie wyjebać. Wiem, że to pewnie chujowo wygląda na odcinku. No ale nic nie poradzę. No i się wyjebałem w ziemię.
Oho, żółty śnieg. O kurde! Śniegu w ogóle nie ma. Bo jak widać, tu już ktoś jeździł. I se odsypał śnieg na tych górkach. Tam też widać już opo gałąź. Wiem, że teraz wyglądam chujo! Ajajajaj. Nie wiem, jak to wyglądało na kamerze, ale tyle przejechałem. A wiem, nie jestem najlepszy w sankach. Na sankach jeździłem tylko z 3 razy w życiu. Wracając do tematu, niedługo będzie kanał z grami. Ajajaj. No, a co mam na 2025 rok? Powiem tyle. Na pewno chcę wrzucić więcej filmów. W tym roku nie pojawi się film w stylu Funny Moments 2024. Już tłumaczę dlaczego. Bo w 2024 wrzuciłem z 3 filmy. Jeden to jest, gdzie możecie napisać, co mam nagrać. Wbijajcie na ten odcinek, dam linka w komentarzu albo w opisie. I tam możecie napisać mi, co mam nagrać. Dobra. Ja idę, wracam się na górę. Może też gdzieś znajdę lepszą górkę. To był taki odcinek. Tutaj przejechałem. No to nieźle. Ostatni zjazd na dzisiaj. Zobaczymy, jak to będzie. Czy się jeszcze w tym odcinku wywalę, czy może przeżyję. Pogoda wietrzna, ale to nie ma dla mnie hitu. Jedziemy. O kurde. Gałąź! Kurda. <laughs> Ej, tym razem więcej przyjechałem. Ja się z wami żegnam i to był Admiral Cyliusz. Taki mało hardkorowy odcinek. Ja idę sobie dalej zjeżdżać. Ja się z wami żegnam. Cześć.